Hej, słyszeliście już o dwóch nowych ziemskich zielonych latarniach? Pierwszą z nich jest Simon Baz, który był takim dobrym chłopakiem o bardzo niepokornym sercu, czy jakoś tak. W każdym razie był wewnętrznie dobry, ale dorabiał sobie nielegalnymi wyścigami, kradł auta do tych wyścigów i pewnego razu miał pecha, bo ukradł ciężarówkę, w której była bomba. No i bomba wybuchła. No i przyczepiło się do chłopaka chyba nawet FBI, dlatego że był muzułmaninem, no więc został od razu podejrzany o terroryzm, przesłuchiwany i kiedy był przesłuchiwany w jakimś w ogóle nielegalnym miejscu, nie miał prawa do adwokata ani nic, to wleciał pierścień na jego palec, że został wybrany, żeby być nową zieloną latarnią i stamtąd wyleciał. Oczywiście był niewinny i to nie on tę bombę w tym aucie zostawił, no ale musiał to udowodnić, bla bla bla. Druga stosunkowo nowa zielona latarnia to Jessica Cruz, która początkowo była zieloną latarnią troszkę inną niż reszta korpusu, dlatego że na jej palec wszedł pierścień jednego z członków ligi z innego wymiaru i no ten pierścień był zły i ten pierścień chciał wszystkich mordować, a ona nie chciała i wiecie. Jeżeli chcecie się o niej tam więcej coś dowiedzieć, to szósty tom Ligi Sprawiedliwości i tutaj jest jej historia dokładnie opisana. W każdym razie ona była zieloną latarnią z tym pierścieniem z innego wymiaru. Natomiast pod koniec New 52 została taką normalną zieloną latarnią. I to jest wszystko, co musicie wiedzieć przed przystąpieniem do tej zeszytówki, bo czeka nas bardzo przykra przygoda z zielonymi latarniami.
You disgust me.
Dzisiaj porozmawiamy o siódmym zeszycie z serii Green Lanterns for Rebirth. I chciałam opowiedzieć, dlaczego uważam, że ta seria jest słaba, no a najlepiej jest opowiedzieć to na przykładzie losowego zeszytu. No więc całość zaczyna się nam jakimś monologiem wewnętrznym Jessiki, która mówi sobie: nie dam rady, nie poradzę sobie, ja powinnam stąd uciec, nie powinno mnie tu w ogóle być. Nagle otwiera drzwi do jednego z pokoi, akurat do kuchni, no ale no dobra, otwiera drzwi. A tam jest jej partner Baz, czyli ta druga zielona latarnia, bo oni razem stacjonują sektor ziemski, no i ziemię i pilnują tutaj tego wszystkiego. Jest ten Baz, jest jego siostra, jest rodzina tej siostry, jej mąż, jej dziecko i tam ogólnie panuje rozgardiaż całkowity, tam ludzie biegają, krzyczą na siebie, coś generalnie próbują ugotować. No i Jessica stwierdza, Ja jestem zbyt aspołeczna na te zabawy, idę sobie. Wychodzi przed dom, zmienia się w zieloną latarnię, ten kostium ma już na sobie i chce odlatywać, kiedy zatrzymuje ją właśnie Simon. I mówi jej, no weź, dlaczego odlatujesz? No weź, no zostań. Ona stwierdza, że ona no nie da rady, że ona jest taka społeczna, bo musicie też wiedzieć, że ona ileś tam czasu siedziała zamknięta u siebie w domu, bo się bała wyjść i generalnie u niej to pokonywanie strachu w dużej mierze polega na tym, że wychodzi z domu, rozmawia z ludźmi i no funkcjonuje jak normalny człowiek. No więc stwierdza, że to nie jest dla niej i ona może by sobie już poleciała. Na to Simon zaczyna ją przekonywać, że muszą upiec jakieś tradycyjne, rodzinne ciasteczka, bo jest Halloween i zawsze na Halloween je piekli i przyjedzie jego mama i te ciasteczka muszą być, a te ciasteczka to są nawet lepsze niż zwykłe ciasteczka. I to przekonuje Jessicę, a jak jeszcze Simon dodaje, że no wygonimy tam z kuchni tę moją rodzinę i nie będziesz musiała z nimi rozmawiać, no to już w ogóle jest szczęśliwa i wraca z nim do kuchni. Potem dostajemy jedną stronę zbliżenia na strażnika, który jest w tym domu i tam sobie medytuje. Jest to generalnie wątek tak nieistotny, że co zeszyt jestem zaskoczona, że on znowu jest, bo ledwo go pamiętam. Generalnie ten strażnik tam pewnego razu im się pojawił na trawniku, mówiąc, że musi porozmawiać z Halem Jordanem, a że Hala Jordana akurat nie było, no to został u nich w domu. Wróćmy do kuchni, gdzie nasz duet usiłuje zrobić te tam ciasteczka i sobie tam rozmawiają, tam o swoich siostrach, jakieś emocjonalne, nieważne, zostawmy to, w ogóle to jest nieinteresujące. Natomiast w pewnej chwili Baz próbuje to surowe ciasto, które przygotowali i stwierdza, że ono jest paskudne, że ono się do niczego nie nadaje. I jest tym faktem tak oburzony, że zmienia się w zieloną latarnię i odlatuje z tego domu. What? No, Jessica leci oczywiście za nim i mu mówi: stary, no sorry, przed chwilą ty mnie tu ściągałeś, a teraz sam odlatujesz. Co tu się w ogóle dzieje? No i Simon opowiada o swojej matce. Wcześniej mieliśmy trochę rozkminy o siostrach, teraz czas na rozkminy o matce. Że on no, nigdy nie był dostatecznie dobry, że no, często słyszał, że sobie tam nie radzi, że coś robi nie tak. No i Jessica stwierdza, ej, no to nie brzmi za spoko, jeżeli tak mama ci mówiła. Na co on odpowiada, że ej, przestań, moja mama jest moją bohaterką, bo ona jest taka, wiecie, dla chłopca mama, nie wiem, no w każdym razie chciałby na niej zrobić jakieś wrażenie, ale po pierwsze te ciastka nie wychodzą, po drugie, no jego mama nie wie, że on jest zieloną latarnią, a po trzecie, kradnąc te auta swego czasu i no był podejrzewany o ten terroryzm, policja przyszła także do domu jego rodziców, no i troszkę skopał tym samym, no bo napędził im i stracha, oni się bardzo od niego martwili, denerwowali, zastanawiali, czy może faktycznie jest tym terrorystą. No i chciałby też to jakoś im zrekompensować, a czuje, że nie jest w stanie, no więc uciekł.
I Jessica mówi to, co no właściwie chyba pierwsza rzecz, jaka przyszła jej do głowy. Ej, stary, no weź daj spokój, chodź skończymy te ciastka. W tej rozmowie chyba nie chodziło tylko o ciastka, dziecko. Dobra, nieważne. Oczywiście Simon jest pełen wątpliwości, czy zdążą te ciastka zrobić, no ale Jessica mu przypomina, że mają przecież pierścienie, no więc pieczenie ciastek z pierścieniami to jest w ogóle łatwizna. No i faktycznie są w tej kuchni, pieką tam te ciastka i nawet dadzą radę je skończyć na czas, bo przychodzi mama Simona. I pierwsze, co patrzy na niego, to o mój Boże, dlaczego jesteś tak ubrany, synu? No w sumie logiczne. Natomiast Jessica mówi, bo pani syn jest zieloną latarnią, jest bohaterem i w ogóle. Okej, siadają sobie razem i Simon zaczyna mamie tłumaczyć, że jest tam bohaterem, pokazuje jej zdjęcia. Patrz mamo, to ja i Superman, a to Wonder Woman i my ratujemy świat i w ogóle to jest fajne. A mama tak siedzi, patrzy, po chwili Jessica przynosi te ciasteczka, które były clue tego zeszytu i kładzie tej mamie przed nosem i ona próbuje to ciasteczko i stwierdza, że no może nie jest idealne to ciastko, ale jest bardzo dobre. A potem w ogóle tuli Simona i mówi, że jest z niego dumna, że pewnie wolałaby, żeby nie ryzykował swojego życia, ale że pomaga światu i że to jest dobre. No w sumie serio spodziewałam się tego, chyba każdy się tego spodziewał, to dążyło do tego momentu. A jeszcze na ostatniej stronie ten strażnik, który tam medytował u nich w jakimś pokoju, nagle stwierdza, że ktoś przybywa i ucieka przez okno. I to jest koniec tego zeszytu, to jest koniec tej historii. Widzieliśmy trochę strażnika oraz rozkminy emocjonalne i pieczenie ciasteczek. Jest to podsumowanie całego zeszytu 7 serii Green Lanterns. Matko Bosko, co to było? Ja nie wiem, czy latarnie umieją robić w DC tylko 3 osoby? Bo latarnie Jonesa są super, są niesamowite. Czytajcie latarnie Jonesa. To jest bardzo długa opowieść, bo on jakby nie ma restartów w środku jego opowieści. On cały czas tę opowieść toczy i nawet New 52 nie zrestartowało w historii latarni, co jest niesamowite wręcz, że mu to się udało zatrzymać. Zresztą tak dobrą historię nie dziwię się, że zatrzymano. Potem jest jeszcze Tomasi, który komplementarnie z Jonesem działa, bo kiedy Jones robił główną serię latarni, to Tomasi robił Green Lantern Corps. I Tomasi nie jest może tak dobry jak Jones, ale trzyma bardzo wysoki poziom i to się bardzo dobrze czyta. Oprócz tych dwóch panów była jeszcze seria Red Lanterns z New 52, która od pewnego momentu była naprawdę dobra i ją się fajnie czytało. I to jest wszystko. Ja nie jestem w stanie wymienić nic innego, co było dobre z latarniami. Ja nie rozumiem, dlaczego tak kiepscy scenarzyści dostają latarnie. No to, co dostał ten po Jonesie, jak on się nazywał, Venditti? Jakoś tak się nazywał.
Jezus Maria, ten człowiek w ogóle, on nie powinien być wpuszczany do DC, powinni jego zdjęcie tam powiesić w budynku, tego pana nie wpuszczamy. No to, co on zrobił z tymi latarniami po Jonesie, to ja myślałam, że nie wiem, zacznę się, nie wiem, ciąć papierem, bo to po prostu było tak, tak złe i tak słabe, że słów brak. Jeszcze wiecie, po Jonesie, który miał taki poziom, zejście do poziomu bunkier 5 pięter pod piwnicą, no o czym my rozmawiamy, tak? Nie wiem, nie rozumiem, dlaczego latarnie mają takiego pecha, szczególnie, że no Simon Baz był postacią stworzoną przez Jonesa, ale on się tam pojawia na dosyć krótko, nie ma też jakiejś bardzo kluczowej roli, więc z tą postacią wiele jeszcze można było zrobić, można było ją jakoś rozwinąć, a dostajemy jakieś rozkminy rodzinne i pieczenie ciastek. No, nie wiem, jestem rozczarowana. Dobra, tak z milszych rzeczy to w tej chwili mam 11 zgłoszeń na konkurs, ale jeszcze nie mogę powiedzieć, kto wygra, no bo jeszcze nie wiem, no bo czas jest jeszcze do północy. Dzisiaj jest niedziela, tak w ogóle, wiem, że wrzucę to w czwartek, ale dzisiaj jest niedziela, kiedy to nagrywam. Więc no jeszcze nie wszystkie zgłoszenia są, więc nie mogę w filmiku ogłosić zwycięzcy, no bo szczerze mówiąc sama go jeszcze nie znam. I jestem bardzo zadowolona, bo przyszło aż, no jak już wspomniałam, 11 zgłoszeń w tej chwili, także no jest to całkiem, całkiem fajny wynik. Bałam się, że będzie jedno, dwa, tak, i z czego tu wybierać? No dobrze, Miśki, ja lecę, bo jeszcze dzisiaj sobie prelkuję na targach hobby. Mam nadzieję, że część z Was tam zobaczę i no widzimy się za tydzień.
You disgust me.